Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, takim ukrytym, bym powiedział, z... E, jak to się nazywał? Spróbuj rozśmieszyć admina. Tak, spróbuj rozśmieszyć admina. E, wracamy z tą serią. Mam nadzieję, że co tydzień uda się nagrać jakiś... E, ojej. Wleciałem we chmury i mnie zlagowało. E, teraz wylatuję z chmur. O, jest gitara. No, to słuchajcie, kilka informacji, bo najpierw tak, co z serwerem, dlaczego nie ma nowej edycji, co w ogóle. Powolutku, tak jak patrzyłem, prace idą do przodu. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony, bo robimy coś teraz faktycznie porządnego, co będzie miało ręce i nogi. I trzeba jeszcze trochę poczekać. Najbardziej z was czekam ja. Także <laughs> spokojnie, nie przejmujcie się tym. Jeżeli macie ochotę, grajcie dalej. Póki są wakacje, zauważyłem, że jest o wiele większa aktywność, dlatego postanowiłem, że wznowię serię Spróbuj rozśmieszyć admina. Na chwilę obecną jest około stu siedemdziesięciu graczy na serwerze, także serwer jeszcze nie upadł. Na chwilę obecną jeszcze nie wiem, kiedy będzie kolejna edycja, ale musicie po prostu cierpliwie poczekać. Kiedy będę nagrywał teraz te Spróbuj rozśmieszyć admina? Wydaje mi się, że piątek godzina trzynasta będzie dobrą, yy, dobrą godziną. Będę to wrzucał sobie, tak myślę, no nie, w co niedzielę chyba standardowo. Jakoś hardcora tego bym przeniósł niedługo, bo prawdopodobnie niedługo będę kończył serię z hardcora, to przeniosę na jakiś inny dzionek. No i, i, i tyle chyba. No, także w tym tygodniu jeszcze nie będzie, w ten piątek nie, dopiero w następny, czyli powiem wam od razu po dacie, bo wy jesteście na tyle zjebani, że nie potraficie myśleć, jak wam się czegoś nie powie. dwudziestego szóstego lipca będę nagrywał kolejny odcinek. Nie teraz yy, dziewiętnastego co będzie, tylko dwudziestego szóstego. Wtedy będę nagrywał kolejny odcinek z Spróbuj rozśmieszyć admina, który pojawi się w niedzielę. Dobra, teraz może być Hi YouTube piszemy. Proszę bardzo, hi YouTube. Ludzi nauczyłem, że jak mają się zachować jak zwierzęta, to niech wyjdą, a ja tylko z ludźmi będę nagrywał. Eee, tutaj detail cloudy wezmę. Wypierdolę od razu, bo mnie denerwują. No. Dobra, już dzieciarnia wyszła, proszę bardzo. Eee, I rozpoczynam zgłoszenie. O Jezu, jaki spam. Kogo odwiedzić? Ojojojojoj. Wimski był pierwszy. O, ale pięknie przygotowany. T P Wimski. Zobaczmy, co mamy przygotowane w Spróbuj rozśmieszyć admina. Eee, co my tu mamy? Gdy Hunter mówi, że kilka piwek trzyma go dwa dni, a ty wypijesz flaszkę, masz kaca i myślisz: czemu, Boże, ten dar nie jest mi dany?
Gdy to nie wyjdzie. Gdy czytasz właściwości Minecrafta, dowiadujesz się, że śnieżki nie zadają obrażeń graczowi, ale w teorii jest tak. Znowu ci mi nie wyszło. Kamer. Temp, ban, Wimski. Pięciem nie wyszło. Ja muszę sprawdzić, czy ja mam y, odznaki. Mam odznaki, dobrze. Mam gwiazdę odcinka, mam rozśmieszenie. Dobra, lecimy dalej. Yy, kogo tu możemy? Freak Trener, proszę bardzo. T P, Freak Trener. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jak nie wyjdzie, to z tyłu żarcik kolejny. Co tutaj jest? Kasztan. Kurwa, nie wiem, nie wiem od czego... Wy robicie tyle rzeczy, że ja nie wiem, na czym się mam kurwa skupić. Gracz, nie zrobisz Shiny Celestii, ja. Nie rozumiem. To z tyłu żarcik niezły. A, że tutaj, dobra. To jest ten żarcik. Kasztan. No to pokaż tego kasztana. Moderatorzy. Odpuśćcie na teraz. No dobra, widzę, że nie ma nic kasztana. Ten ban. Freak Trener pięć M nie wyszło. A, bo nie było mi widać. Kurwa, to przepraszam. <laughs> To przepraszam, to nie... Ale zjebałem, ale zjebałem. Dobra, dobra, sorry, sorry. T P Kwiatkowski, Kwiatkowski. Ale przepraszam, przepraszam, ja tam się odwdzięczę jakoś. Dobra, Kwiatkowski, co my tu mamy? Pokemonowy król Julian, kiedy byłeś dorodnym Magikarpiem, ale twój pan cię nadepnie. Ja po ke kebabie z ostrym sosiwem, dobra. Co dalej? Ała, okej. No, nawet śmieszne. To ja tym dwóm osobom pierwszym, co były, to ja dam rangę. Yy, dam wam rozśmieszyłeś admina. W ramach rekompensaty. Pokemonowy król Julian. Temban, Kwiatkowski, pięciem nie wyszło. Ale przyfejlowałem. Dobra, kogo mamy kolejnego? Kenai to marchewa. Czekaj, co tu? O kurwa. Tu się nie da w ogóle... T P... Yy, Kenai to marchewa, proszę bardzo. To nie żart na tabliczce. Kiedy śpisz sobie ładnie i dziewczyna krzyczy na cały dom, a ogromny robal, budzisz się i zobaczysz tego robala, by go wynieść. To robal.
No masz, kurwa, no masz, złapałeś mnie. Złapałeś mnie, T P. I kogo... Zobaczcie. O, ludzie, oglądajcie teraz i postawcie się w mojej e, sytuacji. Kogo ja mam wybrać? Jak ja mam, kurwa, tu kogoś znaleźć, jak wy tak spamujecie, jak pojebani? Nie ma, nie mogę nikogo znaleźć, bo... Bo wy napierdalacie tym. Bartek dwanaście. Ja chyba po tym, yy, po tym odcinku poproszę o wprowadzenie jednej wiadomości dla yy, normalnej rangi co minutę, kurwa, żeby nie było takiego czegoś. Jaki jest ulubiony baton informatyka spacja? Dobra, to już od razu ten ban. Bartek. dwanaście, jeden dzień. Nie ma być żartów na tabliczkach. Tabliczkach. Dobra, od razu poszło. Yy... Maseter Hatrey. Proszę bardzo, T P. Maseter. Zobaczmy. Gdy leżę w wakacje. No. Moja mama. <laughs> Dobra, wiem, o co chodzi, że wkurwiona. Dobra, dobra. Nawet śmieszne. Eee, Mistrz Panda. T P Mistrz Panda. Ona, lubisz mnie? On nie, ona. Temp, ban. Mistrz Panda. Pięciem nie wyszło. Elo. T P. Szymonino nie będzie, ponieważ spamuje. Widzę, że spamuje co chwilę. Y, Ja biorę jak coś tych, co piszą po jednej wiadomości. Resztę olewam. Teraz muszą... Napiszę o tak, bo teraz wszyscy czytają. Yy... No tutaj widzę, że jest jedna wiadomość. T P razy Razor. Zobaczmy. Kiedy pierdniesz w miejscu publicznym. Kiedy kłamiesz.
Okej. Temp. Ban. Razor. Pięciem nie wyszło. Patrzcie od razu jak się ten, jak się zredukowało. Ale niektórzy jednak nie potrafią zrozumieć. To czekajcie. Temp, ban, Joi desu kasai, trzydzieści dni, spam. Reszta niech się nauczy, że też takie kary będą. O, proszę bardzo. Dobra, zobaczmy. Gawlota. T P Gawlota. Zobaczmy, co ty tu masz przygotowane. <laughs> Jebany. Dobra, dobra, ee! Nie chcesz? Nie chcesz? O, <laughs> jak, o, jak szedł. O ty jebaniutki. Jak szedł. Tylko kurwa zobaczył. Jak pies do kiełbasy, kurwa. <laughs> Normalnie, wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem. Wie... <laughs> Wiedziałem. Oj, to mnie zaskoczyło. To mnie zaskoczyło. O, Czarka szanuję, bo kupi coś, żeby przedłużyć istnienie serwera. Yy... Zobaczmy. Legenda Entei. Zobaczmy, co legenda Entei ma do zaprezentowania. No, drampa. Hunter do grupa. Klimatycznie T P K. O, i Czarek kolejne piłki kupił. Dobra. To typowi gracze Freakymon. O tak, tak, dokładnie. Tak wyglądacie, kurwa. To za to już masz gwiazdę odcinka. Typowy gracz Freakymon. To jest kurwa taki bałwan, który spamuje. Nie wie kurwa o co chodzi, ale spamuje z innymi. To jest idealnie. Kurwa, za to masz już gwiazdę odcinka. Ja sobie zobaczę tylko inne jeszcze. To ja kiedy widzę słodycze, no to, to ja teraz taki jestem, a to tabaluga, no. Niezłe, niezłe, dobra.
Ale za to kurwa masz, za to, za typowego gracza Freakymona to masz gwiazdę odcinka idealnie. Jeden do... Tak was sobie wyobrażam. Na evencie jak podchodzicie, dokładnie macie taki sam wyraz twarzy, nie? Jak na meetupie was widzę i gram na Freakimonie, od razu wam się twarz zmienia na taką. Dokładnie, dokładnie to jest to. T P Zeuciak. Zobaczmy. Gdy już długo jesteś w policji, wiesz, jakie pączki są najlepsze. Chodzi o to, że kitrasz poliki, tak? Nie, ci nie wyszło. T P Pawlo sto sześćdziesiąt. Pawlo sto sześćdziesiąt. mister Hunter Bright, mister Ale dlaczego tworzysz konflikt, typie zajebany? Schron przed Hunterem, nic ci kurwa nie pomoże. Temban. Pawlo. Ej, Pawlo. Co jest kurwa? Jaki ty miałeś? Pawlo sto sześćdziesiąt, dobra, to Temban. End. Dam ci na jedną godzinę. Nie twórz niepotrzebnych konfliktów. Proszę bardzo. T P M W Kolek, o. Czy M W K Olek. Wszyscy sobie żarty z Pokemonami, ja mam żart z Pokemonów, Tamina to żart. O kurwa panie. No żeś kurwa przyżartował fest. Widać, że M W K Olek. Ko... O Jezu. pięć K, kurwa, pięć K, pięć M. Koniec! Koniec, koniec, koniec. No, także yy, bye YouTube. No, także mordy, mordeczki morduję. Taki krótki odcinek, którym tam jeszcze powiedziałem wam co nieco właśnie na temat tego, co będzie. Yy, znaczy w sensie, że czekamy cały czas na nową edycję, ja też czekam. I będzie naprawdę dobra, słuchajcie, bo coraz więcej fajnych rzeczy się tworzy na nową edycję, także jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Serdeczna arigato za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie i to by było na tyle. Kolejny odcinek będzie za tydzień, ale będzie nagrywany, przypominam, w piątek dwudziestego szóstego o godzinie, tam, której powiedziałem, zobaczcie sobie też na filmie. Także to było na tyle, ja się żegnam, do następnego, trzymajcie się and yo!